Nerwowo, ale my szybciutko przenosimy się teraz, proszę Państwa, do Jakuba Zborowskiego, bo Kuba ma chyba świeże informacje.
Krzysztof, musisz trzymać mocno kciuki, bo to jest ta sama polewaczka, która jako pierwsza się zepsuła. Podobno wszystko już jest naprawione i będzie działać do samego końca, ale czy tak będzie? Zobaczymy.
Dziękujemy bardzo Kubie. Krzysztof na pewno będzie trzymał kciuki. Zawodnicy w tym momencie są już chyba na torze, albo zaraz będą się przechadzać. Pan odpowiedzialny za linię startową już tam pracuje. Kibice wciąż czekają. No jest dzisiaj ciepło tutaj w Tarnowie. Ponad 25 stopni Celsjusza. Wierne fanki no też chyba zaniepokojone tym, co się tutaj dzieje. Krzysztof, no właśnie, widzimy. Aha, to jest taśma startowa, a zatem to nie są jeszcze zawodnicy. Jak ważne będą te chwile, kiedy oni sobie tutaj będą spacerować przed wyjechaniem na tor.
Dobrze, że sędzia dał im możliwość wejścia na tor, ponieważ będą mogli własnymi nogami, oczami sprawdzić, jak wygląda ta nawierzchnia, bo gdyby po prostu wyjechali pod start i nie mieli możliwości zobaczenia tych mokrych placów, to byłoby na pewno zbyt duże obciążenie dla nich. Dobrze, że będą mogli to zobaczyć. Jeśli stwierdzą, że wszystko jest w idealnym stanie, to po prostu pierwszy wyścig pojadą na maksimum swoich możliwości i nie będzie żadnych problemów.
Dostajemy informację, że zawodnicy wyjadą już na motocyklach. Spróbują sobie najpierw kółeczko, żeby po prostu poznać na nowo ten owal. Zobaczymy, drodzy Państwo, zatem zostawmy ten obrazek, jak to będzie wyglądać. Jadą w drugą stronę niż zwykle, czyli w prawo.
Bardzo, bardzo rozsądna decyzja sędziego i o taki rozsądek często, często apelujemy, bo dochodzi do różnych sytuacji niespodziewanych. No, sport żużlowy jest uzależniony też od pogody, od różnych innych czynników, dzisiaj sprzętowych i czasami brakuje jakby takiego dobrego podejścia do sytuacji, bo nic nie stoi na przeszkodzie, aby zawodnicy po prostu pojechali w to miejsce, zobaczyli i stwierdzili, że wszystko jest w porządku lub nie i wtedy mogli w odpowiedni sposób wejść w drugi łuk, ponieważ jeśli jest w porządku, jeśli ta nawierzchnia jest twarda i równa, to wtedy inaczej siedzi się na motocyklu, a inaczej, kiedy nawierzchnia choćby na wejściach w łuki jest bardzo przyczepna, więc dobrze, że zawodnicy już w tym pierwszym wyścigu po przerwie mogą to sobie zobaczyć.
Widzieliśmy na naszych ekranach Łukasza Sówkę, widzieliśmy Janusza Kołodzieja, a więc będziemy mieć zmianę z tego, co tutaj udało nam się wychwycić, bo skoro jest Łukasz Sówka, to pewnie za Dawida Lamparta, innej możliwości nie ma. Młodzieżowiec jako rezerwa zwykła, zatem za Dawida Lamparta. Wszystko jest gotowe, no to będziemy przenosić się do komentatorów.
Kołodziej, Sówka, Gomólski, Pedersen jest potwierdzenie właśnie tej zmiany, o której Państwu powiedziałem. No to co, wracamy do ścigania się. Mamy nadzieję, że wszystko już tutaj odbędzie się bez kłopotów, bez problemów. Przed nami wyścig numer 8 i nasi komentatorzy Piotr Olkowicz oraz Robert Kurzał.
Dziękujemy wam, panowie, serdecznie za tę przedługą przerwę. Zanim pojadą w wyścigu ósmym po osuszeniu 45 do 45. Zapytaj, Gabriel, Krzyśka Cegielskiego, jaki wynik typował z kolei w tym spotkaniu. A u nas wyścig ósmy, Gabriel przed chwilą podał obsadę. Janusz Kołodziej w czerwonym, Łukasz Sówka za Dawida Lamparta, rezerwa zwykła w kasku białym, Kacper Gomólski w niebieskim i Nicki Pedersen w żółtym. Spod ogrodzenia mieli zawodnicy wyjść, jednak została zmieniona ta decyzja. Jak ty odebrałeś to? Bo tutaj wypiliśmy sobie z Robertem Kurzałem w tym czasie butelkę wody mineralnej. No i sobie to wszystko obserwowaliśmy, a teraz zobaczymy, jak oni tam pojadą, kiedy wyjdą z pierwszego wirażu. Dobrze, Pedersen z zewnętrznego pola. Tak jest Nicki Pedersen, ale on jest szeroko. No i teraz wjadą tam w tę glajdę. Spadł Nicki Pedersen, dwójka Tarnowian na prowadzeniu w czerwonym kasku Kołodziej i w niebieskim Kacper Gomólski i Nicki Pedersen ściga ich, zatem lepiej wytrzymali, jeśli chodzi o koncentrację, chyba miejscowi, ale teraz Pedersen już wykorzystał takie odejście, takie zawahanie Kacpra Gomólskiego na wyjściu z pierwszego wirażu i teraz Pedersen jest drugi, a Gomólskiego ściga Sówka. Tumany kurzu, jednak ta polewaczka po remoncie nie zostawiła tam odpowiedniej ilości wody i kurzy się niesamowicie tutaj w okolicach wyjścia z drugiego wirażu, w okolicach parku maszyn. Ciągle na prowadzeniu jest, proszę państwa, Janusz Kołodziej. Jego już nie dogoni Nicki Pedersen. Trzeci jedzie w tym wyścigu Gomólski. No i Sówka, który po raz kolejny wskoczył tutaj z rezerwy. Wcześniej miał 2 punkty i bonus w 3 wyścigach. Teraz Sówka przejeżdża przez taki tuman kurzu, jakby kręcono tutaj scenę batalistyczną jakiegoś historycznego filmu ze średniowiecza. 3 punkty Kołodziej, 2 punkty Nicki Pedersen, jedno oczko Gomólskiego i bez punktów w wyścigu ósmym Sówka. Opowiedz nam, Robert, co ty teraz widzisz na tym torze po tym niespodziewanym zalewie, no i jak udało ci się, w jakim nastroju udało ci się przeżyć tę przerwę?
No chciałeś więcej wody, no to dostałeś. W Tarnowie mówisz, że masz, także nie ma problemu.
Ale ja chciałem równomiernie.
<laughs> Nie ma problemu. A myślę, że nie tak szybko się nie uda wyrównać całego toru. Tam naprawdę było dużo wody nalane. Pierwszy łuk jest w miarę równy, drugi jest zupełnie suchy, także dopiero kolejne ruszenie pewnie wyrówna ten tor. A co do wyścigu, to no Nicki Pedersen wygrywając zdecydowanie start, nie wiem czemu odszedł za szeroko, zostawił miejsce Januszowi i Kasprowi. No i przyjechał Na drugiej pozycji po ostrej walce z Kasprem, który gdyby wyścigi kończyły się po pierwszym kółku, no to chyba miałby komplet do tej pory. Ale i tak bardzo dobry występ, jeżeli chodzi o jego osobę, bo ostatnio w ogóle notuje lekki progres wyników. I tutaj zostawił troszeczkę miejsca za dużo Nikiem, bo mógłby się pochwalić zwycięstwem z nie byle kim do tej pory.
Tak jest, utrzymujemy Janusz Kołodziej, zwycięzca gonitwy numer 8 na naszych ekranach, proszę Państwa. A teraz